Witam Was serdecznie na moim warsztacie. Dzisiaj odpalimy trochę styków srebrnych. Nie ma tego za dużo, ale tutaj, jak żeście widzieli wcześniej, odpalałem. Mam tego ponad pół kilo i chciałbym niebawem wysłać to na przerobienie na sztabkę. Więc dzisiaj jest też troszkę, ale są mniejsze. Chociaż tutaj też taki dosyć fajny. Odpalimy to sobie, zważymy, zobaczymy, ile tego będzie. Tutaj są takie dwa fajowe. I tyle, ja nie będę tutaj Was zanudzał. Biorę się za odpalanie.
Ja już poodpalałem. Takie ładne groszki powychodziły. Zerknijmy, ile nam tutaj tego wyszło. Nie wiem, czy nam się to uda. Mamy 33, 19, 20 i jeszcze jeden nam wyszedł. 33,5 grama udało mi się dzisiaj odpalić. Szkoda, że nie miałem więcej, bo to jest naprawdę bardzo fajna zabawa. Jeszcze tylko jedno sprawdzimy. Żaden nie jest magnetyczny, a więc coś w okolicach próby 900. A jak ktoś nie widział, to Wam jeszcze pokażę. Tu kiedyś trafiłem, to były konie dopiero 11 gram, ponad 11 gram jedna sztuka. 11,43. Prawie 10. 12,5. O, przepraszam Was. I tak to wygląda. Więc żegnam się z Wami i do zobaczenia następnym razem. Na razie. Hej.